Olek Osowski wita Państwa w trzecim odcinku magazynu o skokach narciarskich magazynu Punkt K. Dzisiaj podsumujemy sobie weekend w Ruce. Weekend zdecydowanie lepszy dla biało-czerwonych, ponieważ mamy już pierwsze top 10 i to jest w konkursie indywidualnym numer 4. Ostatnio czekaliśmy do Willingen, także można powiedzieć, że jest progres. Zacznijmy sobie od soboty. Długa to była sobota, długie kwalifikacje, później trochę szybszy, ale loteryjny konkurs i tu już naprawdę nie było źle. Olek Zniszczoł był czwarty po pierwszej serii, koniec końców skończył na 13. miejscu. Tak samo Kamil Stoch na 16. miejscu po pierwszej serii, ostatecznie skończył na miejscu 27. Reszta Polaków do drugiej serii się nie dostała. 33. Dawid Kubacki, Kuba Wolny 42, Paweł Wąsek na miejscu 50 ostatnim, ale przez warunki Pawła Wąska przekręciło, no i było z nim jak było. Jeśli chodzi o top 5 tego konkursu, piąty był Andreas Wellinger, szósty, czwarty Christopher Eriksen Sundal, trzeci Stefan Kraft, drugi Jan Herl i wygrał sobotni konkurs indywidualny loteryjny w Ruce pan Pius Paszke. Sobota. Niedziela, czyli dzisiaj, to był już lepszy dzień dla biało-czerwonych. Zaczęło się od kwalifikacji. Tam najlepiej nie było, wygrał Pius Paszke, najlepszy z naszych w tych kwalifikacjach to dopiero 21 Paweł Wąsek, 23 był Zniszczoł, Kubacki 28, 41 Stoch zdyskwalifikowany został Kuba Wolny. Jeśli chodzi o konkurs, tylko jedna seria przez wiatr, dwóch Niemców na podium, pierwszy Wellinger, drugi Kraft, trzeci Karl Geiger, czwarty Tschofenig, piąty Artti Aigro, to jest niesamowite. I przede wszystkim 10. Dawid Kubacki. Także idziemy do góry, jest naprawdę coraz to, coraz to lepiej. 14. Kamil Stoch, 15. Paweł Wąsek, to była ta nasza trójka, która się do drugiej serii dostała. Zniszczoł też trafił na średnie warunki bez wiatru, nie miał z czego odlecieć. 35. Olek Zniszczoł. Także no najlepsze miejsce w sezonie dla Kamila Stocha i dla Dawida Kubackiego. Paweł Wąsek nie miał najlepszy w tym sezonie, bo jego najlepszy wynik w tym sezonie to jest 14. miejsce w Lillehammer, ale i tak, no ten skok Kamila tak naprawdę niedużo brakowało i byłoby top 10 Kamila Stocha, na które już tak długo przecież czekamy. Szósty był Deschwanden. Gregor Deschwanden w ogóle jest w znakomitej formie. To jest obecnie siódmy zawodnik Pucharu Świata po tym weekendzie. Ma 141 punktów. Ale i tak moim zdaniem rewelacją jest jednak Maksymilian Ortner, 143 punkty, szóste miejsce.
W rankingu, jeśli chodzi o te miejsca 1, 2, 3, Paszke, Kraft, Herl. Paszke ma 316 punktów, Kraft ma 240, 236 ma Herl i 230 ma Daniel Schofenik, piąty Wellinger 203. W czołowej dziesiątce mamy także jednego Niemca, Norwega i dwóch Norwegów, tak, bo jest Sundal na miejscu 8, 10 jest Lindvik, 9 jest Karl Geiger, najlepszy Słoweniec na miejscu 11 Anže Lanišek. Słoweńcy dalej w słabej formie, co by nie mówić. Artti Aigro 13 w Pucharze Świata, 14 Tate Franz, to rewelacja. Najlepszy z naszych Paweł Wąsek 21, 42 punkty, 34 Aleksander Zniszczoł 23, 24 Dawid Kubacki 31 punktów, o 11 pozycji do góry i o 6 pozycji do góry Kamil Stoch 25 punktów. Co by nie mówić, u Kamila Stocha, czy chcesz, czy nie chcesz, progres jest. Kamil na 4 konkursy 3 razy wszedł do drugiej serii i no naprawdę cieszy chociaż ta regularność wchodzenia do drugiej serii. Sensacją może być słaba postawa Rajmunda i Laje. Rajmund 31, 19 punktów, 32 Stefan Laje 17 punktów. My za tydzień będziemy mieli weekend w Wiśle, proszę Państwa, także no nie powiem, że podium, bo nie chcę pompować tego balonika, ale jeśli by te podium było w Wiśle, naprawdę byłaby wielka rzecz. Czy ja patrzę na Twittera, co tutaj pod hashtagiem skijumpingfamily już raczej się uspokoiło. Klemens Joniak podobno widzę tutaj nie wystartuje w Wiśle, a to jest słabe moim zdaniem, że akurat Klemens Joniak w Wiśle nie wystartuje, ale tak, wróci Piotrek Żyła. I tutaj już na pewno możemy się doszukiwać pozytywów. Naprawdę możemy patrzeć na te skoki z przeświadczeniem, że gorzej niż rok temu nie jest. Jest na pewno lepiej, a przy odrobinie szczęścia tak jak dzisiaj, naprawdę te skoki jakby były 3-4 metry dalsze, moglibyśmy walczyć o podium. No wczoraj Olek był czwarty po pierwszej serii. Także jest dobrze, naprawdę nie jest źle. Step by step idziemy do przodu. My nigdy nie zaczynamy od początku z pełnej rury, zawsze wchodzimy powoli, ale jak wejdziemy, to ło. No i mam nadzieję, że wejdziemy i to wejdziemy już w Wiśle. I to naprawdę będzie dobry weekend. Moje oczekiwania przed tym weekendem? Powiem szczerze, ja mam akurat trochę wysokie oczekiwania przed weekendem w Wiśle, ale to jest To, że w konkursie jest drużynowy chyba w sobotę, z tego co pamiętam. Zaraz zobaczę, zaraz powiem. Plan weekendu. A nie, są dwa konkursy indywidualne. No to nawet konkurs indywidualny. Oba. Ja mam oczekiwania, że po prostu będziemy mieli w każdym konkursie jednego w top 10. No, proste oczekiwania. Top 10 co najmniej jeden w każdym konkursie i tyle. Wydaje mi się, że są optymalne. Ciekawe rzeczy przed weekendem w Wiśle. Zobaczymy, jak zapisze się Pius Paszke. Ja jestem ciekawy Halvora Egnera Graneruda. Miał być fenomenalny, jest na razie 19, tylko 46 punktów. Tak samo Ryo Kobayashi 51-17. Ren Nikaido jest lepszy od Ryo Kobayashiego w tym sezonie. Zobaczymy, no to jest sezon, który zapowiada się ciekawie. Oby nasi walczyli o podia i o wysokie miejsca. Olek Zniszczoł być może wreszcie zaliczy coś fenomenalnego w Wiśle. Jest stać go na to. No i moim zdaniem Olek Zniszczoł na podium w Wiśle to nawet zbytnio sensacyjne nie będzie. My się usłyszymy za tydzień w odcinku Punkt K numer 4. I ja wam życzę miłego wieczoru. I co? Do usłyszenia.